Siemano, witam wszystkich w kolejnym odcineczku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku, widzowie, mamy dużo do zrobienia, bo musimy ogarnąć pewną rzecz. Po pierwsze to musimy dokończyć cały tutaj tycoon, a po drugie to musimy ogarnąć y, też trochę y, dobre pety, bo jak widać tak wyglądają moje pety. No może są one dobre, ale chciałbym tego najlepszego obecnie peta zdobyć w wersji golden. No wiem, że mam mało gemów ostatnio, no ale no niestety. I tak, i no, i tyle. Dobra. Lecimy sobie, widzę, już z pierwszym odblokowaniem tych wysp wszystkich, które tutaj mamy. Okej, to mam. Czy ja ją kupowałem? Czekajcie, widzę, to ja muszę coś sprawdzić. Tutaj mam... Nie gadajcie, ja mam... Nie, jeszcze tam mam wyspę, dobra. Zatem odblokowujemy. No wiem, że mam troszkę tych mało tych tokenów, no ale jednak tak trzy biliony myślę, że by troszkę starczyło tutaj na odblokowanie trochę tych wysp. Dobra, jest. Od razu sobie będziemy niszczyć te chesty. No i tak oto poszło połowę naszych tutaj y, rzeczy niestety, widzowie. No i to jest smutne trochę, no ale no niestety, no życie. <clears throat> I widzowie, napiszcie, czy ta seria wam się podoba, yy, żebym wiedział, co tu nagrywać, albo jak wam się nie podoba, to jakaś inna gra, która by była fajna i z której chcieliście by serię, no. I tak. Dobra. Yy, niszczymy tą skrzynkę, za chwilę ją zniszczymy i lecimy odblokować kolejną wyspę. Nie wiem, czy mnie będzie stać chyba na kolejną, bo chyba pamiętam, że dwa czy trzy biliony trzeba było tam. Ale wiecie, jeszcze chesta trzeba kupić, pomimo tego, że wyspa ok jest, ale chesta też będzie trzeba. A więc dobra. Yy, niszczymy tego chesta. Dobra, jeszcze chwilka i chyba będzie ok. Dawać, dawać, dawać. I potem idziemy na trading plaza i spróbuję upolować tego jednego z najlepszych obecnie petów w grze. I będziemy musieli trochę pofarmić tutaj tych, ym, tych, tych y, Follies token, bo muszę mieć na dzisiaj całą noc otwierania. Się przyda. Yy, znaczy nie na całą noc, też dzień. No, dobra. Jednak faktycznie, jak mówiłem, dwa i pół biliona nam jest potrzebne. Mamy dwa, dwa przecinek sto milionów. A więc tak, y, to sobie pofarmimy te skrzynki i będziemy iść polować na tamtego peta, bo tak szczerze to jak tak patrzę, to, to on na serio, jak macie dziesięć huge'ów, tak jak ja, to się opłaca wam kupić najlepszego peta obecnie. A, jeszcze mam tutaj nowego huge'a, takiego Poseidon Corgi ładnego. Y, to się opłaca wam y, kupić y, tego, opłaca się wam y, zainwestować w tego, mm, W najlepszego peta obecnie. Nawet jak wam się uda Rainbowa, ale wiem, że za Rainbowa będzie trzeba zapłacić dużo, to może nie Rainbowa, może Goldena. Zapłacić tak z dwadzieścia milionów, nie, czekaj, sprawdzimy w ogóle, ile to kosztuje, obstałem, że z pięć, to się opłaca dać za niego tak, no nie wiem, no milion, a za tego Rainbowa jak nawet dwadzieścia będzie, to kupić, bo po prostu się opłaca, bo jak macie huge, to te wszystkie wasze huge przyjmą jego moc dwukrotnie chyba, czy taką samą i, i ten, i będą mega mocne i wam się łatwo będzie tutaj y, niszczyło, a tutaj nie, nie działają chyba rebirthy. No rebirthy to właśnie dlatego mówię chyba, bo nie jestem pewien, ale wiem, że nie działają potionki, game passy i enchanty. Nic z tego nie działa, więc y, tutaj jest takie free to play, no game passy, no autofarma i autoclicker to wszystko działa tutaj. Yy, a więc tak, i będę za niedługo kupował w ogóle tak zresztą autofarmę i polecam ją kupić, bo no jest to, jak się zastanawiacie na serio, na wydanie małej ilości gemów, żeby coś tam mieć w tym Pet Simulatorze, to autofarma za dwieście, no ile? sto siedemdziesiąt Robux? sto siedemdziesiąt pięć Robux jest najlepszym według mnie wydatkiem z tych wszystkich tutaj yy, tych Game Passów takich najtańszych. I też cena nie jest duża i też dobra jest, bo sobie fajnie można pofarmić, no. A więc lecimy na tą trading plażę, bo musimy coś ogarnąć, widzowie. Jest to mega ważne. Musimy sobie ogarnąć tego peta. Znaczy, no ogarnąć na pewno go nie kupię, bo cenę wiem, jaką on musi mieć mega wysoką. Ale chodzi o to, żeby ogólnie sprawdzić jego cenę i sobie najwyżej na niego pozbierać. Yy, posprawdzajmy, czy w ogóle w złotym jest, bo jak ja wcześniej wyszukiwałem, raz wyszukiwałem, więc nie bierzcie tego na poważnie, że tu tryhardowałem i go wyszukiwałem dniami i nocami, tylko wyszukałem go raz i go nie znalazłem, tego peta, jakby mi go nie wyszukało. Milion! Ale na serio, opłaca się za niego dać milion, bo on, z tego co wiem, to ma sześćdziesiąt tysięcy chyba. No jak te moje mają, no widać, nie da się. Jak te moje mają po... Yy, po ten, y, mają po... Sprawdzę też, ile ten normalny ma. Y, te moje mają po czterdzieści k, to ten ma y, w wersji y, złotej, ma chyba sześćdziesiąt coś trylionów. To jest super opcja, bo wasze huge wszystkie będą miały albo sześćdziesiąt chyba, albo razy dwa to będą mieli, czyli sto dwadzieścia, coś takiego. Aha, dobra. Hm. No, musimy sobie jeszcze troszkę pozbierać, więc y, będzie trzeba szybko sprzedać. Okej. I tak, i za niedługo wam ogarnę losowanie na <clears throat> ekskluzywa na sto subów. Co by tu sprzedać? Co się szybko sprzeda? Hmm.
Nie, nie, nie. Kurde. Co by tu sprzedać takiego użytecznego? Dino Gift. O, dropnął mi jeden. Piniata? Piniaty bym może posprzedawać. No nie wiem, czy to takie dobre. To sprzedajmy. jedenaście ka. Niech będzie. Żeby to szy-, szybko zeszło. Piniaty, ludzie będą się na to rzucali, więc trzydzieści pięć ka będzie dobrą ceną za taką piniatę. I co by tu dalej znaleźć? Gift bagi, ja tego dawno nie sprzedawałem. trzydzieści, trzydzieści, nie, trzy kropka trzysta, tak. trzy ka i, i trzysta, dobra. Co my tutaj mamy? Hologram Tiger, no trochę. Trochę on kosztuje, no, jak widać. No ale na losowanko kupię wam takiego hologram Tigera lub jakiegoś innego. Napiszcie, o, napiszcie w komentarzu, jakiego byście chcieli ekskluzywa. Yy, na, yy, czekajcie, wam pokażę. Którego chcecie z tych trzech ekskluzywów, żeby tak nie przesadzać z tym rapem, bo jednak chciałbym teraz na Huge'a kolejnego pozbierać, a już wam powiem. Nie wiem, ym, znajdę wam tutaj takiego dobrego cenowo, czekajcie, którego byście chcieli, y, z trzech milionów, tak gdzieś rapu, żebym się wyrobił, bo na serio nie chciałbym teraz wydawać po piętnaście milionów na, y, tego, na ekskluzywa. <clears throat> Ten człowiek. Ile w ogóle to kosztuje? Ja nie mogę. Banan. Ej, to kiedyś było warte dużo. Ktoś to chyba przeniósł z Xa. Dobra. <clears throat> W każdym razie, którego chcecie? Tego, czy tego, czy może tego lub tego, czy tego, czy chcecie tego, czy nie wiem, czy chcecie, czy chcecie, czy chcecie tego, czy być może chcecie tego. Nie wiem, widzowie, lub tego, lub tego i te, i tego. No, więc te, te, te tutaj pety, jakie tutaj teraz wam przejeżdżam, macie do wyboru. Wybierzcie, który wam się najładniej podoba, powiedzcie mi, ja go kupię na losowanie. Tego nie, <laughs> proszę. Emerald Monkey też, do tego wchodzi wszystkie pety do pięciu milionów. Jakby pięć max. pięć max. No, sześć max. Dobra, nie, pięć, pięć, pięć max i tyle. No i mogę jeszcze Gargoyla wam dać, bo on jest ładny mega. I zawsze był moim marzeniem, więc może wy też byście chcieli. I tutaj takie te też mogę wam dać, ten cały stos. Nie, oprócz tego. Albo chyba, że jak trzy osoby napiszą, że chcą tego, to będzie ten po prostu, albo hologram Tiger i tego nie. Dobra, lub tamtego Grincha. No, a my się zajmiemy... O! O kurde!
Ej, to by fajnie było. Do, mm, zrobić sobie cały team z tymi enchantami tutaj na serio. To by fajne było wrzucić takie enchanty na tego naszego corgiego i tak dalej i by mieć no czterdzieści milionów bym musiał wydać, ale super by łatwo było wtedy farmić. Czy ja na serio jestem dziewiąty? Czy na tym serwerze? No, no nieźle. Nieźle. No powiem, że to jest dużo gemów. Dobra, te piniaty i to wszystko się trudno będzie sprzedawało, a my tutaj sobie poszukajmy jakichś huge'ów. Kurde. Drogie to wszystko jest jakieś. Kurde. Ej, sprawdźmy, ile kosztuje ten Rainbow w ogóle ten pet. Sprawdzałem na, nawet Shiny Rainbow. Y, ich jest w ogóle... A sprawdźmy też przy was tutaj, widzowie. Shiny Rainbow y, tego peta najlepszego obecnie. Ile ich w ogóle jest? To jest ciekawe. Ehm, mm, czy my go tutaj mamy, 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 mamy. O mój Boże, jeden bilion. A jakby się wam taki drób, pięćdziesiąt ich jest na świecie, sprawdzałem, jak było osiemnaście chyba. To jakby wam taki dropu, no to macie darmowy jeden bilion, co nie? To macie wszystkie takie huge moje, no więcej. Prawie dwa razy tyle, co ja mam huge'u, bo ja mam sześćset pięćdziesiąt milionów, a wy macie dziewięćset gdzieś z tego huge'a, no to nieźle macie dużo. Czekajcie, teraz wam szukam rainbow tego, bo to na serio są dobre pety. Na tym evencie się mega dobrze by sprawdzały. Mehdino, tęczowy. Co jest? Milion sześćset? Czy ja dobrze widzę? Nie no, ja zbieram, ja go kupuję. Widzę, przecież to jest oferta życia. Ej, on jest w ogóle gdzieś na Trading Plazie? Jak ludzie na serio go po tyle wystawiają, to to jest y, oferta życia. Nie, no nie gadaj. Aha. To jest yy, trzeci dzień od update'u, oni mają już najlepszego peta yy, w wersji Rainbow. No dobra, może za milion, ale on ma pewnie sto, sto tysięcy w tym świecie eventowym. Na wasze huge to macie cały team takich tych. No to super. Czy ktoś to na serio dalej licytuje? Ja tego też trochę mam, ale no bez kitu. Hm. Ktoś to na serio dalej kupuje? Boże. Oferta życia. Oczywiście nie, nie na serio, co nie? Dobra. <laughs> Nie no. A, i jeszcze wam widzę, przedstawię parę tutaj na zarobek sposobów, bo są super po prostu. Ym, dużo osób o tym zapomniało, no ale jest mega dobre, mega dobry, mega dobry sposób na zarobienie. Jak widzicie, tutaj są często fortune flagi plus y, te zrasza, zraszacze, zraszacze. I jak tutaj sobie odpalicie swoje wszystkie najlepsze pety, ja tutaj sobie to włączę, autoklikerem odpalę. Proszę. Jak takiego odpalicie, y, Co jest? Podstawowy słoik na przedmioty? Ciekawe, co to daje. Dobra. Jak sobie te wszystkie pety swoje odpalicie, to zobaczcie, co tu się dzieje. Jeszcze ja tutaj chyba nie mam potki na diaksy, a nie mam. No to zobaczcie, jak tu się szybko, łatwo diamenty dropi, co nie? Widzicie, widzę, co tu się dzieje? Jeszcze wam coś pokażę. Sobie tutaj przejdziecie do Boost Engine. Jak tutaj sobie to zrobicie na fulla, wszystko, za te banknoty, tak z milion wydacie. No milion to, no umówmy się, to nie jest za dużo. Dobra, może nie milion. Mm, milion, no tak z trzysta tysięcy, no to nie jest dużo. Wydacie sobie i macie, co oni w ogóle robią? No to macie, no mega łatwe gemy, bo wtedy macie, nie wiem, razy pięć czy trzy i te gemy lecą w oszałamiającym tempie. Jeszcze jak macie, jak jest tu jakiś bogatszy widz, który ma super magnet, to już w ogóle odpalacie sobie tutaj książkę na diamenty, tak jak ja, albo kupujecie najlepszą, jaką możecie książkę, za chwilę to zrobimy. I odpalacie to wszystko i kurde wam miliony diamentów tu się farmi, jak po prostu na tym V I P-ie. I tak oto możecie sobie uzbierać na tego najlepszego peta, pójść sobie na eventową, otwierać te i dropnąć huge. Taki jest mój obecnie sposób na zarobek, a nawet jak wam się nie chce iść na tą eventową, nie chcą się tego peta kupować, bo nie macie huge'ów i to po prostu nie ma sensu, tak uważacie, no to tutaj za gemy kupujecie tikety i zobaczycie, zobaczcie, jak mało to jest tych y, ticketów. A jeszcze jak traficie na Rainbowa lub na Shiny, to wtedy to licytujecie i zarabiacie od jednego biliona nawet. No bo ukryjmy, nie ukrywajmy, że jeden bilion to jest genialny, genialny zarobek. Fa-, każdy by chciał tyle zarobić. Wydaje, że jakieś, nie wiem, dwadzieścia milionów, albo kupujecie za pięćdziesiąt milionów dużo ticketów, inwestujecie w tego Shiny, dropi wam, sprzedajecie go, no i super zarobiliście. Albo w Rainbowa, albo w Rainbow po prostu tego huge peta. A jak już jest Shiny Rainbow, to ja bym sprzedał wszystkie huge, wywalił wszystko w te tickety i bym wygrał, to to bym miał trzy biliony. No i super, takie rzeczy właśnie się opłaca robić, widzowie. I tak oto się teraz zarabia w Pet Simulator, no też możecie na kupowaniu piniat i tak dalej. Ale wiecie, jaki kiedyś był najlepszy sposób? Kiedyś najlepszy sposób, to jest, na serio było dawno, dawno temu. Bo teraz to już nie jest takie, y, te, z czego się da, no, dużo zarobić. Ale y, kiedyś się stało, dało z tego mega dużo zarobić, że jak mieliście nasiona tych diamentowych, to mieliście jeszcze instaplanty, które robią, że od razu ci wyrasta, to się opłacało to robić. I powiem wam tyle, widzowie, że jak sobie tutaj macie te y, nasiona, jak rap tych nasion jest faktycznie jaki teraz, czyli dobry, i jak instaplanty są po piętnaście tysięcy, to macie gotowy biznes, co nie? Wy sobie tylko siedzicie tam i tak wychodzicie z milionem zarobionym, tak.
ten, normalnie. Albo jak te instaplanty mają po dziesięć ka, to już jesteście zarobieni do końca życia, bo wychodzicie, z-, jak zainwestujecie sto milionów, to zarobicie jakieś sto dziesięć. I na serio, tylko siedzicie w jednym pomieszczeniu i klikacie E przez jakieś dziesięć minut i zarabiacie miliony. Więc mówię wam, widzowie, to są super zarobki, tylko musicie wyczaić ten rap albo kupić tanio te rzeczy od ludzi. Na serio, są trzy zarobki obecnie na tym evencie, trzy sposoby na zarobki i są one mega dobre te sposoby i bardzo się opłaca robić, więc widzowie, no nie wiem, ja za chwilę biorę się za te sposoby, bo sam też je realizuję, tylko najpierw teraz sobie zbieramy tutaj gemy na, mianowicie na, na chyba tą kaskę, żeby tutaj zarobić więcej tych gemów, ale to chyba później. Najpierw bym chciał tego peta Rainbow zdobyć, bo to jest po prostu już bogactwo, jak sobie takiego peta ogarniecie. No jak jeszcze shiny wam się uda dropnąć, to jesteście zarobieni nieźle. Więc tyle wam widzę, chcę powiedzieć, że no ile tutaj było pod koniec? Nie wiem, z siedemdziesiąt, przewincie sobie film tak o y, minutę y, do tyłu, to zobaczycie, widzowie, że no dwie minuty do tyłu, to zobaczycie, że na serio tutaj y, pewnie było y, mało tych ticketów. Każdy o tym prawie zapomniał, większość tutaj graczy, a na serio da się y, spoko rzeczy tutaj ogarnąć i jest to według mnie super sposób na zarobek, a my sobie teraz wbijamy dziewiątą rangę. Pewnie myślicie, ho, ho, dziewiąta ranga, słabo, bo, bo jestem youtuberem, co nie, normalnie tutaj gram, mam dziesięć huge'ów, to powinienem mieć dobrą rangę, no. A no niestety tak nie jest, bo jak widać, no nie grałem zbytnio w tą grę, tak ją trochę opuściłem, można powiedzieć, i przez to nie mam zbytnio dobrej rangi, wybaczcie mi widzowie, no niestety tak to u mnie wygląda. I tak, y, lecimy sobie dalej z tymi otwieraniami i uwaga, chyba będziemy mieli kolejną rangę. Sprawdzamy, nie. Jeszcze trochę jajek będzie trzeba otworzyć i wbijamy kolejną rangę, widzowie. No co by tu dalej powiedzieć, no. Ach, jakie przyjemne jest nagrywanie dla was odcinków po prostu. Ach, to super uczucie. A, i napiszcie też w komentarzu, czy chcecie powrócić o kolejna ranga do serii z Brookhaven. Jeee! Mamy kolejną rangę. Let's go. Huh, Instaplanty. Co to? jedenaście ka? No to widzowie, mamy zarobek życia teraz, patrzcie. Ja wam teraz pokażę, jak zarobić łatwo miliony w Pet Simulator. Uwaga, robimy ten zarobek. Zobaczycie, da się teraz zarobić miliardami w tej grze. Zobaczycie, jak się teraz zarabia mega dużo w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Już wam pokażę. Idziemy sobie tutaj do ter-, Trade Terminal. Wyszukujecie sobie Insta, Insta planty, te, które ja wam powiedziałem. Już ten sposób z pinatami jest taki, że musicie mieć mega dużego farta, bo yy, rab jest wysoki. jedenaście ka. Aha, nikt tego nie sprzedaje. Kurde.
Ale no serio, jakby ktoś u was sprzedawał, to macie taki biznes, widzowie, bo patrzcie, yy, już wam to odpalę na yy, kalkulatorze i wam pokażę, ile z tego jest. Odpalamy sobie tutaj, yy, yy, tutaj nasze rzeczy. dwanaście i pół tysiąca. dwanaście y, kropka tysiąca y, razy, będę miał w tych, w małych liczbach, y, razy, y, nie, nie razy, tylko, y, kurde, usuń, zeruj to, kurde, czekajcie, od nowa odpalę kalkulator i wam pokażę, tylko już teraz tak normalnie. dwanaście i pół tysiąca plus jedenaście tysięcy tam mamy rapu tego Instaplantu, widzicie? No jedenaście sto to wam dam, żeby nie było. jedenaście sto równa się, tyle wydajecie, a zyskujecie trzydzieści tysięcy. Czy to, widzowie, nie jest piękne po prostu? Macie na czysto zarobek, mm, macie na czysto zarobek jakiś yy, tych, yy, sześć tysięcy czterysta gemów z jednego takich, a jak sobie zainwestujecie dużo, to na serio zarobicie z tego mega dużo, więc się mega opłaca grać teraz w Pet Simulator. No rozumiem, że tam Pedro i ci inni youtuberzy tak na początku wyzywali ten update i Prestona, ale na serio teraz są, przez to, że tak dużo graczy opuszcza teraz tą grę, no jak co każdy update jest tutaj osiemdziesiąt tysięcy graczy, to na serio da się zarobić i z tych ticketów diamentowych na milioner w świecie i wszędzie, widzowie, więc y, grajcie po prostu y, jak możecie, bo jest teraz super okazja na zarobienie, bo dużo graczy zapomina, a my jako youtuberzy próbujemy tutaj was obudzić, że jest mega dobry y, sposób na zarobek. Ja wam, widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Nara, dzięki, cześć.